O, siema, ja tylko przyszedłem nagrać odcinek. No. Jestem bardzo nieregularny, ale nie mam jakoś motywacji ostatnio. Takie mam karty, takich mi brakuje. Bardzo fajne, że to mogę zdobyć kartę oczywiście. No. I tak, mamy 11 level, tyle tych punkcików. Może się zapytajcie, czemu nie gram balonem, bo balon generalnie ostatnio mi słabo nim idzie, ale mogę tutaj znaleźć miejsce w tym deku dla balonika. Szkielety są dobre bardzo. Jak dla mnie przynajmniej się przydają. Przynajmniej można wysajkować sobie. Spróbujmy. O nie. Dobra. Dek jest droższy teraz. Ja wolę grać takimi tańszymi dekami. Max 3,5, a to jest właśnie ten. Dobra, zaczynamy. No, gdybym miał szkielety, to bym sobie przesajklował. Bowler schodzi na dwa strzały chyba od tego. Dobra, próbujmy. A i jeżeli się gra pekką, to trzeba mieć zawsze takie rzeczy, to mogą ściągnąć skarmi i tym podobne. Liczka też bardzo optymalna. Nie jest. O, perfekto. Avocados to Mexico. Walnie, walnie. Coś nie wyslo z tym freezem. Nie flexuj się, tamtego challenge'u w ogóle nie grałem. To dla was, widzowie, było. Nie żartuję, aż takiego. O kurde. Żartuję, wszystko, jesteś cudowny, wszystko ci wychodzi. Jezu. Gin! Znaczy, żyj. Nie, źle postawiłem, żeby nie jakiegoś budynku. Super gra. Panie, no zostaw, zostaw, zostaw. Git, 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 git. Dobra, nie ma wieży. Nie wiem, czemu powiedziałem wtedy to, ale cringe był, chociaż. Dobra, Ice Spirit, ratuj mnie.
Dobra. Coś mi nie pykło. Dobra. Na jego ruch trzeba poczekać, bo ja tak w tej chwili mam średnie pole do popisu. O, dawaj tego Inferno. No nie, no ale... Cudowny człowiek. Tak. Nie zesraj się. Jesteś niegodny prawa człowieka, byku. Miana człowieka, co ja gadam? Wiem, to mówił ten stary chłop w tym, w Królu dwójce. Ale czasem trzeba tak pokringować sobie. Dobra, dobra, dajesz, dajesz Pekka. Wierzę w ciebie, cała Polska w ciebie wierzy, cały świat w ciebie wierzy i w ogóle wszystko. Jesteś najlepszy, ale żebyś się postarał. Proszę, błagam, tak, nie, no. Chłop to jest w ogóle jakiś tuchet. Bo czym on gra, to ja nie mam pytań. To jest... Dobra. Wytrzymał, wytrzymał. Dobra. Nie, teraz jest ich chłopie niszczony, chociaż Pekka to tak średnio do ataku, teraz też obrony. Pekka bardzo średnio gra. O jaki? Tam. Dobra. No nie no! Że on jest niegodny miana człowieka. To czym on gra, to jest tak żałosne, że aż nie wierzę, że on w ogóle, że jego konta jeszcze nie zbanowali w tej grze. No gin. Dobra, leż. Ten chłop to w ogóle już jest jakiś... Jest! Wygrałem. Dobra, za to... Chciałem mu dać spam tego króla, ale jak wysłałem mi well played, to... Szacunek dla przeciwników. Ale to takich chamów, dobra. Już to ci dam. To też mogę ci dać.
Hi, Mark. Lawa jest słaba ostatnio, naprawdę. Nie próbowałem go na tym koncie, ale mam konto kolegi. Miałem przynajmniej i naprawdę lawę osłabili mocno. Dawaj, byku, fajną emotkę jakbyś pokaż. Magic Archer za to tak średnio bym powiedział. Ale próbujemy. Poison czy Fireball? Nic? Zap. Okej. Okay. Witch. Super się czuję. Aha. Fajna gra. Nie no, nie idzie w stronę King's Towera. Myślałem, że jestem fajny, bo zaaktywuję Kinga. Ale też ładnie się obroniłem. Dobra. Nie no, to jest żart chyba. Dobranoc. No i co teraz? Dawaj skarmi jak chciałeś. On nie ma skarmi, on ma Knighta. <laughs> Nie, bo on tą bandytkę tak z wiarą postawił. Krzyczał do ataku i dostał petard i ta bandytka została zone-shotowana. On się nie poddaje. Szanuję go za to, że się nie poddaje, ale w takiej sytuacji, że lepiej chyba się już poddać. Koniec. Nie. On był w takiej sytuacji, że lepiej się poddać. Czekaj. Takie deki. Mój dek jest stworzony właśnie... Mój dek jest stworzony na tym podobne deki.
Bo Mega Knight 3 hity, 4 hity. Jak wieża będzie nawalała. No cóż, to ja bym się chyba z wami żegnał. Dwie gry zagrałem, dwie wygrałem chyba. Bo nie wiem, jak to było. Bo ja tam jak jedną grę zagram, to super. Ja już się z wami żegnam. Tego odcinka nie będę montował, bo mi się nie chce ostatnio. No dobra. To elo.